Witam wszystkich serdecznie, tutaj S C T StarCraft i zapraszam do kolejnego odcinka serii śmierdzielowatej. Włączamy muzykę, włączamy dźwięk i mamy f-, jakiegoś dziwnego Terrana czerwonego i super śledzia Terrana niebieskiego. Gramy na Nimbusie czteroosobowej mapie i no właśnie, jakiego rodzaju śmierdziela zobaczymy tym razem? E, ten S C V, ten S C V prawdopodobnie za kilka chwil odpowie nam na to pytanie. Mm, a póki co jeszcze krótkie ogłoszenie. Zapraszam wszystkich do obejrzenia turnieju Heroes of the Storm. Będzie on w niedzielę dwudziestego bodajże szóstego o godzinie szesnastej się zaczyna. Będą co najmniej trzy best o, dwa best of three i jeden best of five. Um, więc no, śledźcie, śledźcie turniej, zaglądajcie, kto tam, e, jak będzie walczył. Jeśli macie dostęp, to, to myślę, że na pewno warto obejrzeć, dowiedzieć się, jak się gra. Mm, mamy parę niezłych drużyn, parę drużyn, które zostały złożone na poczekaniu. Ech, myślę, że będą dobre mecze. Myślę, że będą dobre mecze, więc, e, tak jak mówię, zaglądajcie i oglądajcie. A jeśli jakimś cudem oglądacie ten film już po tym, jak turniej miał miejsce, no to oczywiście zajrzyjcie, poszukajcie u mnie na YouTubie. Na pewno jakieś, jakieś mecze będą też wrzucone. Ewentualnie past broadcasts, poprzednie, em, streamy na Twitchu też można obejrzeć. Ok, to są raksy, które są w bardzo dziwnym miejscu budowane. No bo to jest jednak trochę daleko. Trochę, trochę mocno daleko. To są drugie raksy. Hmm, no ciekawe, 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 co z tego będzie. E, nie ma jeszcze gazu żadnego, więc Reaperki chyba nie będą wchodziły za bardzo w grę. Tutaj gazu też jeszcze nie ma. Mm, no i co z tymi barakami? Jak i czemu tu są drugie? To jest, oto jest pytanie. A, a, bo to Nimbus jest mapą, gdzie mamy naturalną ekspansję tak jakby w mainie i w tej właśnie naturalnej ekspansji za kilka chwil będą baraki produkowały, o, jeszcze jedne baraki, e, będą baraki produkowały marinesów. Będą produkowały marinesów z tego względu, że nie ma gazu, żeby produkować Reapery, a Reapery pewnie byłyby lepszą opcją, e, na dobry początek, ale spoko. Mm, okej. No i co? Tu już też powstają marinesy, ale oczywiście ta pozycja na rampie jest, y, dużo łatwiejsza do obrony niż, y, pozycja tutaj, wiadomo. Bunkier można zbudować, można ostrzeliwać marinesy, które są na dole i nie mają wizji, natomiast tutaj sytuacja jest wręcz odwrócona. A, dobra, co będzie widział ten S C V? Czy on zobaczy to, co trzeba?
Upgrade complete.
Czy on zobaczy to, co trzeba? Wiadomo, tu zaraz będzie powstawała ekspansja i wydaje mi się, że podczas budowy Command Centra on powinien widzieć tym... O, Nie, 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 nie zobaczy. Nie zobaczy. Dobra, także drugie raksy też będą tutaj przelatywały. Hmm, czy został w ogóle wyskautowany? Nie, nie został wyskautowany, ale te, te, te baraki mają też ten atut, że dzięki nim przeciwnik jak wyskautuje, to będzie myślał, że okej, spoko, on zrobił raksy, on będzie po prostu brał ekspansję i tyle. Ale nie, nie mógłby się bardziej mylić. Dwa raksy produkujące marinesów przeciwko pojedynczym raksom produku... Bunkier tutaj? O, on chce trzecią bazę szybko brać. Wow, no to jest coś. Okej, Marinesy już w tym momencie się pokazały. Ten command center nie zostanie zakończony. Cztery Marinesy na dole przeciwko trzem na górze. No i no, tak to nie należy tracić swoich jednostek. Będzie teraz dwóch Marinesów na dwóch Marinesów. Jeszcze oni idą zamiast atakować. O, no niestety, niestety. Na tę chwilę ten atak się no, nie skończy sukcesem. Natomiast tak jak mówiłem, to są dwa raki, raksy, dwa baraki produkujące mm, e, Marinesów. A mówiąc baraki, mam oczywiście na myśli koszary. Mm, I, I one cały czas nie zostały wyskautowane. No co ty, człowieku, myślisz, że to jest jakiś drop, czy co? O właśnie, teraz właśnie wszystko się dopiero wyjaśniło. No i myślę, że w tej chwili to już jest tak naprawdę kwestia kilku chwil. Swoją drogą, okej, zatrzymamy się na chwilę. Dawno tego nie robiłem. Wyobraźcie sobie, że wiecie, że od góry przychodzą na was marinesy. W którym miejscu robicie drugi budynek produkcyjny? A. Jak najbliżej rampy, z której jednostki atakujące będą schodzić. B. Gdziekolwiek indziej. C. Jak najdalej rampy, z której jednostki będą schodzić. Ewentualnie D. Tuż obok tego budynku produkcyjnego, który już posiadam. Generalnie wszystkie odpowiedzi oprócz A są dobre. B jest nie najlepsza, ale od biedy może być. A niestety, niestety nasz czerwony terran wybrał właśnie to. Tak samo gaz. No dobra, wziął oba gazy, to swoją drogą jest też dziwne, ale jeśli już, to powinien brać ten gaz pierwszy, ponieważ jest dalej od nadchodzących jednostek przeciwnika. Um, rally point na tych, no właśnie, na tych barakach też mógłby zostać troszkę lepiej ustawiony. Te Marines nie powinny iść, powinny atakować. No i to, to by było na tyle. To by było na tyle. Trzecie baraki, żadnego bunkra tutaj. Te Marinesy mogą zacząć ostrzeliwać S C V-kę natychmiast. S C V-kę, S C V-kę, no a wszystko jedno tak naprawdę. Mm, <laughs> zero sekund do końca. No i mamy, mamy G G, a raczej nie mamy G G, ale mamy zwycięstwo e, super śledzia. No to było sprytne. I, i na tej mapie jest to szczególnie, e, szczególnie sensowne. Brawo za pomysł, bo rzeczywiście tu jest super wcześnie brana ekspansja i rzadko kiedy kto skautuje tutaj na górze nad tą ekspansją. Brawo, brawo za pomysł, propsy za wykonanie, dzięki za podesłanie replaya. To by było na tyle. Wielkie dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie i do następnego casta. Cześć!